Czy wiesz, że jeden port przemytu heroiny zaopatrywał 80% całej Ameryki? W 1961 roku port Nowy Jork wydawał się bezpieczny. Ale Auguste Ricord i jego francuska siatka przemycała czystą heroinę z Turcji przez Marsylię. Używali wydrążonych luksusowych samochodów. Opium z Turcji przerabiano w tajnych laboratoriach Marsylii. Następnie pakowano do spawanych komór wewnątrz ram Citroenów i Peugeotów. Detektyw Eddie Egan zaczął podejrzewać coś dziwnego podczas obserwacji cukierni Patsy Fussy w Brooklynie. Zauważył spotkania z elegancko ubranymi Francuzami noszącymi drogie walizki. Przełom nastąpił, gdy celnicy odkryli 120 funtów czystej heroiny wartej 32 miliony dolarów. Ukryta była w progach Buicka Invicty z 1960 roku. Ta siatka działała latami, dostarczając heroinę z francuskich laboratoriów. Skoordynowane aresztowania na dwóch kontynentach ujawniły największą operację przemytu heroiny w historii. To jedno zatrzymanie zmniejszyło amerykańskie dostawy heroiny o połowę. Jedna trasa przemytu stworzyła całą epidemię heroiny na wschodnim wybrzeżu.